My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
A przed nimi jest daleka droga, a ta droga przed nimi się nie kończy, a ta droga przed nimi się nie kończy. Tralalaj, tralalaj, tralalalalalalaj.
A jak, nie znamy. Czego chcesz?
I Kubę z Iławy. Właśnie tak napisałem niewyraźnie to jest.
Polska ze Słowacją, tak? No i co? Ty też będziesz grać? A ty będziesz grać? Nie, ja myślałem, że ty będziesz grać, to ja będę kibicować.
Przepraszam bardzo, ja nagrywam teraz. Weź to wyłączaj.
Dobra, na razie.
Czemu ty, kurde, widzisz, że ja nagrywam, a ty takie głupoty robisz?
Ja robię?
A no po co ty odbierasz telefony nieznany?
A po co on dzwoni?
A po co to odbierasz?
A po co on dzwoni?
To dobrze, to trzeba mnie się stąd pozbyć. Powiedziałem, że nie będę cię traktował.
Cicho, ja wszystko winny.
A nie, a kto?
A ty czego, jak do ciebie dzwonią, to odbierasz?
Nie, ja blokuję. Ja muszę przerwać, bo wyzwaniają non stop. Nie dadzą zjeść, nic nie dadzą zrobić. Tylko dokuczać potrafią.
Malowane, ładne, piękne, ubierane.
Dobra, starczy już. Bo głowa boli. O, i mecz jest. Polska przegrywa. Ja na chwilę włączyłem. Trudno. Co się mówi. No, 2-1. Pierdoliliśmy. A ja specjalnie, nagrane to jest, specjalnie kupiłem truskawki, śmietanę, całe te, że Polska wygrała, że Polska bramki strzelała, a oni, kurwa, w chuja zrobili nas.
Przegraliśmy. Chuja. Chuja. Piłkę i kurwa trenować między sobą. Taka, żeby pot, a z dupy, żeby pot leciał, kurwa. Tak macie biegać. Tak macie wygrać. Dzielcie się między sobą i grajcie. A ja patrzę, jak wygracie. A, to źle. Dlaczego nie odebraliście mu piłkę? Dlaczego? Masz odebrać!
Ale nie chcę, mi głowa boli, kurwa, jeszcze poleżę.
Masz odebrać. I to biegiem, bo nie to chuja dostaniesz, kurwa, wypłaty.
Ja poprałem, o, wszystko czyściutkie.
To on, kurwa, nogami, rękoma biegnie.
Kupiłem krem do twarzy, bo mi się tamten skończył. A tego no, wydzwaniają. Już mam. Nie można w sklepie, nie w sklepie, non stop wydzwaniają i po prostu już mam dosyć, chyba numer ten zmienię. Nie można żyć, nie można nic robić. Ja sobie wyłączę telefon zaraz. O, jutro pojadę, numer zmienię. Nie będzie ci kurwa do mnie non stop wydzwaniać. Jadę taksówku, w sklepie zakupy robię. O, żółty ser kupiłem, bułeczki, masło, napoje, zaraz pokażę. A tu non stop wytrąbiają. Całe opakowanie garety. No, byłeś na Bema, było kupić garetę. Czemu ty nie kupiłeś?
Co?
Garety czemu nie kupiłeś?
Bo ja prędziutko tylko zajechałem i do domu jechałem.
No to ja będę cię karmił? Ostatnio jeździliśmy, ja non stop kupowałem. O.
Babka.
No babka, gdzie dziadek? No babka. Ja sobie usmażę. Asia, Basia. Nie będzie się ruszyć. O. Drabinę. O, ciężko. Ty mieszkać. Krzysiek. Krzysiek. Krzysiek.
No.
Weź małą tą drabinę i trzeba powiesić. No.
Już, już.
Wziąłeś ode mnie 100 zł, kupiłeś drabinę i w dupie masz to wszystko. To ja wszystko muszę kupywać dla ciebie. Tutaj masz małą. Nie pamiętasz?
Tam ja już zaniosłem.
No właśnie, daj spokój, kurwa, to jesteś... To ja tobie nie jestem tutaj potrzebny. Ja tobie nie jestem potrzebny tobie, kurwa, tutaj. No wieśniak pierdolony, no co zrobisz? Trzeba powiesić, o, tam.
No właśnie, kurwa, o! Stołki, nie stołki, kurwa, syf taki, kurwa, tutaj. A zobaczcie, kurwa, co się dzieje tutaj.
Zaraz przyniosę drabinę, zaraz! Zaraz!
Wieśniaku ty pierdolony, kurwa, znęcasz się, kurwa, nade mną. Nie dziwne, że, kurwa, ludzie tutaj przychodzą. Teczki, dokumenty od samochodu. Co zrobisz to? Już mam dosyć jego tutaj. Dobrze dzielnicowa powiedziała. W każdej chwili możesz się wyprowadzić. To trzeba będzie zrobić. <coughs> Kurwa. Wieśniak, po chuj on tutaj, kurwa, się przyprowadził tu z rodziną. Męczyć, kurwa, Białystok, kurwa, mi się nie podoba. Spierdalaj tam do swojej, kurwa, dziury tam. Powiedziałem, że z wiadra trzeba wyrzucić. Śmiecie. Nie, nie trzeba, nic nie trzeba. O, kupiłem mu drabinę. No czy on kupił? Za moje pieniądze.
Kurwa, zaraz zajebie się. Żeby się zajebał, dobrze byłoby. Choć kurwa miałby.
No właśnie wszystko. Teczki, ty nie teczki. Gdzie twoje dokumenty? Od samochodu. Ty powiedziałeś, że ci samochód kupić. Nigdy w życiu nic ci nie kupię. Żadnego samochodu. O, widzicie. To wielki prezydent był, chciał być. Bo muchów pełno było.
Chuja, za mała. Idź ty.
Weź i sam idź. Weź zaczep o tutaj. Okręć na lampę. Nie. Bo po co ci ta drabinę, kurwa? 100 zł ode mnie wziąłeś.
Kurwa, jego mać.
No, widzicie. No to ja się tutaj nie... Dla niego nie jestem tutaj potrzebny. Ty już zaczynasz ledwo chodzić. Tak jak wcześniej. No ledwo zaczyna chodzić.
Głośniej krzycz.
To niech ludzie wiedzą. Ja ci dupę uratowałem, a ty dalej mleczka, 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 ile mleczka, mleczka ile?
Zaraz karetka będzie. Kononowicz do szpitala. Kononowicz do szpitala. Bo ledwo chodzisz.
Bo już zaczynasz ledwo. O, jak on wygląda.
A jak ty wyglądasz?
O, jak ciekawe, nie ma wagi. To trzeba będzie kupić wagę. Ja kupię wagę i zważymy się.
No złożymy się.
To jest znów, to jest ze 100, już 40 kilo na pewno ważysz.
200!
To Carrefoura trzeba, ja zajadę i kupię tą wagę i sam przekonasz się. I zobaczycie, jaka to jest prawda. No siedzi, nic nie robi. Trzeba jego utrzymywać. O, kapusta. Nic nie robisz całymi dniami. Ja się będę karmił?
Można bułeczkę wziąć?
Nie, masz chleb kupiłem sobie.
To ten chleb. Dziękuję.
A widzicie.
Że chleb kupiłeś. Dziękuję. Bardzo.
Nagrywaj na mnie non stop, kurwa, głupoty.
Nie, nie, ja na ciebie.
Tak.
Ja nagrałem, że śmieci tam leżą koło przystanku, koło czwórki budynku. O takie dwie kupy. Duże. Remontował, a nie wywiózł. Co, nie wie, że trzeba wywieźć? Że trzeba kontenery postawić zamiast walić kupy?
Dobra, ja nagrywam, przepraszam bardzo. Proszę nie przeszkadzać, bo ja obiad jem. Muszę odpocząć od tego wszystkiego, bo gorąco jest. Mózg się poci. Cholera.